Zamek w Rawie Mazowieckiej i legenda, która ponoć zainspirowała Williama Szekspira do napisania Snu nocy letniej. czternasty wiek, książę Siemowit trzeci dowiaduje się od złych podszeptów, że żona go zdradzała. Wściekły zamyka ciężarną małżonkę Ludmiłę w zamkowej wieży, ta rodzi syna, a potem zostaje zgładzona na rozkaz męża. Dziecko zostało oddane ubogiej chłopskiej rodzinie, skąd zabrała je później siostra Siemowita, księżna pomorska, i wychowała na swoim dworze. Kiedy po latach e, syn przyjechał na dwór swojego ojca, ten zapłakał rzewnymi łzami, bowiem był tak syn do ojca podobny, że zrozumiał swój błąd. Chcąc go naprawić, postanowił przekazać swojego syna do stanu duchownego. Happy end? Nie, nie, tutaj plot twist następuje. Ta opowieść ma zdecydowanie mocniejsze zakończenie. Młody faktycznie został księdzem, dokładniej biskupem płockim, ale zakochał się w litewskiej księżniczce Ryngalle i dla niej stan duchowy porzucił i ożenił się z nią, by później zostać otrutym na polecenie swojej małżonki.